Włącz kamerę.
Ja myślę, że przede wszystkim chodziło mi o taki pewien rodzaj wiarygodności. Nie chodziło mi o to, żeby oni byli sprawni aktorsko. Chodziło mi o to, żeby mieli pewien pierwiastek tych postaci, które ja zapisałam w scenariuszu i żeby byli gotowi stać się tymi postaciami, cokolwiek to znaczy. Nie żeby je grać, ale żeby się nimi stać. Taką aktorkę bardzo trudno znaleźć i znaleźliśmy ją dopiero tuż przed zdjęciami. To, co zostało zapisane w scenariuszu, czyli pewien rozwój, pewna ewolucja tej postaci, również się jakby zrymowała z taką rozwojem Elizy w trakcie zdjęć, bo ona na początku była strasznie spięta, taka, ale też spięta, ale też taka przekonana, że ona wszystko potrafi. Ale później jak dopiero sobie uświadomiła tego, jakby to, czego ja od niej wymagam, że to nie jest taka powierzchowność i taka ciągła gotowość do tego, żeby te emocje pokazywać, tylko chodzi o to, żeby tą postacią być i żeby to odczuwać wewnętrznie, bo ja jestem blisko z kamerą i ja rejestruję jej każdy grymas, to tak naprawdę dopiero sobie uświadomiła trudność tego zadania, ale myśmy to wciąż rejestrowali i jakby to w jakiś sposób budowało tą historię też.
Co ty mówisz? O co ci chodzi?
Jak to o co mi chodzi? Przecież mówię, że to zrobiłem!
Manipuluje czy nie manipuluje?
No oczywiście, że manipuluje. Jakkolwiek źle to zabrzmi, ale ona chce być Bogiem, ona chce być demiurgiem, ona chce mieć wszystko w garści. Ta cała kontrola, to, że kontroluje to wszystko, te wszystkie relacje i tą całą sytuację, jest wynikiem jakiegoś olbrzymiego jej lęku, obawy. Obawy przed opuszczeniem, przed zostawieniem, dlatego że już raz tego doświadczyła i teraz się boi, że ponownie zostanie opuszczona i że po raz kolejny będzie czuła, że jest niekochana.
Kocham cię. Na zawsze.